Oscary. Nie trzeba być wielkim fanem kinematografii, aby wiedzieć, o czym mowa. Złota statuetka od ponad dziewięćdziesięciu lat stanowi symbol sukcesu, szacunku i uznania w dziedzinach związanych z kręceniem filmów. Pozwólcie więc, że w dzisiejszym odcinku Spotlight przybliżę Wam historię tychże nagród. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od początku. Pierwsza gala odbyła się szesnastego maja dwudziestego dziewiątego roku, kiedy to Akademia Sztuki Filmowej i Nauk przyznała statuetki wtedy nazywane jedynie Nagrodami Akademii filmom powstałym w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem. Co ciekawe, sama ceremonia trwała tylko piętnaście minut. W tym czasie wręczono nagrody w dwunastu kategoriach, których wyniki ujawniono już trzy miesiące wcześniej. Ciekawie patrzy się z dzisiejszej perspektywy również na wspomniane już wcześniej kategorie, które dzieliły główną z nich na Outstanding Picture oraz Best Unique and Artistic Picture. Mówiąc kolokwialnie, najlepszy film i najlepszy film dla snobów. Przyznano również dwie nagrody za reżyserię, jedną dla filmów komediowych oraz jedną dla dramatu. Jak więc widzicie, formuła imprezy bardzo się zmieniła z latami. Już rok później wprowadzono pierwsze poprawki. Wyniki zostały przekazane gazetom przed samą galą, aby mogły zostać opublikowane tego samego wieczoru. Znany nam system zapieczętowanej koperty, której zawartość znają tylko najwyżej postawieni organizatorzy, wprowadzono dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, po tym jak rok wcześniej gazeta Los Angeles Times ogłosiła zwycięzców przed rozpoczęciem ceremonii. Nazwa Oscar została oficjalnie przyjęta przez Akademię w roku trzydziestym dziewiątym, choć niektóre gazety nazywały tak statuetkę już od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego. Jednak pochodzenie tej nazwy nie jest w pełni znane. Niektórzy filmoznawcy przypisują ją przewodniczącej Akademii Bette Davis, która ponoć nadała imię złotej figurce po swoim mężu, Harmonie Oscarze Nelsonie. Jednak inni dopatrują się źródła imienia w Margaret Herrick, sekretarz wykonawczej Akademii, która w trzydziestym pierwszym stwierdziła, że nagroda przypomina jej wujka Oscara. A teraz szybki przegląd najważniejszych przełomów w historii ceremonii. W pięćdziesiątym siódmym dodano kategorię najlepszego filmu zagranicznego. W siedemdziesiątym trzecim scalono główne kategorie w najlepszy film, a w dwa tysiące drugim po raz pierwszy przyznano Oscara za najlepszą animację. Podczas ubiegłorocznej dziewięćdziesiątej drugiej ceremonii Parasite stał się pierwszym filmem spoza U S A, który wygrał w głównej kategorii, a w tym roku po raz pierwszy w kategorii najlepsza reżyseria nominowane zostały dwie kobiety. Choć popularność i znaczenie Oscarów zdają się zmniejszać z roku na rok, wciąż pozostają one prawdopodobnie najlepiej rozpoznawalną oraz przyciągającą uwagę niedzielnego widza nagrodą filmową. Oczywiście możemy się kłócić z niektórymi wyborami Akademii, narzekać na nagradzanie tak zwanych Oscar baitów. Jednak powinniśmy pamiętać, że nadal jest to najbardziej ceniona celebracja kina na świecie, która pozwala bardziej docenić dziedzinę sztuki, którą tak bardzo kochamy. Tak więc do zobaczenia po gali. Cześć!